Siemanko, witam was w kolejnym epizodzie z Total Tank Simulator, kampania polska. Polska będzie atakowała. Atakujemy pierw w Brześciu. Jest to kampania ofensywna Polski. Zobaczymy, czy uda nam się coś tu ugrać.
Comment of the day. Comment of the day.
Dobra, musimy wyeliminować wszystkich V I P-ów, żeby wygrać tę bitwę. A V I P-y są tutaj i dlaczego oni mają Panzer cztery w Brześciu? Halo, dziewięć T P, jesteście potrzebni tutaj. Jestem gotowy. Ty, artyleria rakietowa, dajcie, dajcie mi zniszczelić. O, dobra, moi drodzy, moje maszyny jednak polskie, potężne, najwspanialsze atakują. Jak my nie możemy panzerów trzy i cztery przebić? Jakim cudem? O Boże, ale zniszczenie! Moja piechota z A R T! Czekaj, Panzer trzy... Tygrysy? Tygrysy na dziesięć T P? Ludzie, czy wy macie jakikolwiek reach? Dzień dobry. Boże, ile one mają życia, to jest niebywałe po prostu. Jadą moje maszyny. No i dlaczego Niemiec ma tygrysa dostępnego, a ja nie mam? Ty strzelajcie do niego! Co wy robicie? No nie mów mi, że w drugim epizodzie będziecie jeździć po lasach, bo dosłownie wyjdę z siebie. Nie, no nie mów mi, że mi jeden czołg został, nie? Dobra, spróbuję to pokontrolować ręcznie, bo ech, troszeczkę smutno. O, dzień dobry. Dzień dobry, do widzenia. Ty, jemu życie ubywa, dobra, czekaj, czekaj. Ja się spróbuję schować i spróbuję wystrzelać ten cel. Boże, jedzie, jedzie, jedzie małpa. Ja już nie mam z nim szans kompletnie, nie? Że on ma tyle życia, dobra. Śmieszni jesteście.
Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie.
Dobra, jestem na Boforsie i to powinniśmy robić mu damage, ale mu praktycznie nic nie zadaje, więc... Aha, no i teraz już po nas. Niestety, porażka chyba pod Brześciem będzie. Panowie, wy musicie atakować. Panowie, dacie radę. Boże, zostałem sam z pistoletem, nie? Czajcie? To jest piechota wroga. Mam go. Gdzieś ty jest? Boże, ten V I P ma tak mało życia tam. O nie, oni do mnie już strzelają. Mam go. Mam jednego. Czekajcie, ja, ja tą bitwę ugram. Dobra, ja muszę sam pokonać czołgi wroga. O Boże, proszę cię, nie strzelaj aż tak. Kurde, no i jak ja mam walczyć sam z czołgami pięcioma? O, i zostałem sam na polu bitwy, czajcie? Dobra, jednego mniej. Panowie, powiem tak, ja za tą bitwę powinienem dostać order Łukasza Kałacha dosłownie, nie? Czajcie? No i zostałem zniszczony. Dobra, gościu, tym razem inna taktyka. Stawiam na lotnictwo. Boże, jak tyle maszyn nie da rady, to ja nie wiem. Boforsy będą dwa dla niepoznaki i siły pancerne będą startowały z dystansu, nie? Dobra, prze przekradnę się, przekradnę się, dam radę. Rypnąłem im z Panzerfausta. <laughs> Co się stało? Wszystkie V I P zostały zniszczone. To, to był dobry pomysł, to był dobry pomysł. I teraz albo wchodzimy w Mławę, albo wchodzimy w Wieluń. No to ja lecę w Mławę. Dobra, załatwić wszystkich wrogów, tak? Jest git, rozpoczyna się bitwa. Dobra, i słuchajcie, tutaj Niemcy padają na bunkry. I to jest bardzo dobrze. Jeden bunkier poległ, ale mamy resztę, świetnie. Dajcie mi piechotę za R T. Boże, te strzelby A R T są O P, nie? Co, oni mają panterę? Dobra, zostałem zniszczony przez Wespę. Moje siły sobie średnio radzą. Ty, co jest w powietrzu? A to nasi, dobra. Dobra, to Wespę wyeliminujemy bez problemu.
Co jest? Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Tym razem mi się uda. Mam mniej kasy, ale zainwestuję je w Boforsy, bo to jest to, czego mi brakło na polu bitwy. Weźmy trochę szturmowców, weźmy A R T piechotę gdzieś po prostu skupmy. Ta A R T piechota jest tak O P, że ja tego potrzebuję jak najwięcej. Tym razem nie będę ingerował w jednostki i po prostu będę obserwował, nie? Tutaj niemiecka piechota atakuje. Ludzie, przecież my mamy Boforsy, nie? Niemcy mają maszyny w powietrzu i już ich nie mają, zobaczcie. Jednak Boforsy się przydają. Nie no, ja muszę wziąć żołnierza, niestety, i ruszać do przodu, no bo inaczej się nie da, nie? Muszę pomóc mojej piechocie się przebić, bo oni sami tego nie ogarną. Za rodzinę, znaczy za Polskę! Hurra! O, poddaj się, ojej. Gdzie jest moja piechota? Gdzie jest moja piechota w tej chwili? Gdzie jest piechota? Gdzie jest piechota? Gdzie jest piechota? Idziecie. Dobrze, A R T, Boże, jak jestem z was dumny normalnie. A R T, do przodu, do przodu, panowie. Kolejne samoloty wylatują. Kurczę, moje boforsiki, nie? Dobra, moje boforsiki otwierają ogień, świetnie. O! Dostałem, dostałem! Mamy flaka, mamy flaka. Zniszczony, flak zniszczony, panowie do przodu. Dobra, olejcie wszystko inne, do przodu, towarzy- yy, przyjaciele. Weź broń, schowaj się. Kucnij, byczki, ja w was wierzę jak nigdy, nie? Jak oskrobę tego flaka na wzgórzu, to wszystko nam się uda, byczki. Jakim cudem, chłopiec? Ty nie możesz mieć takiego dobrego aima. Ach, o Boże, co za dzbanosławy. Czemu wy tu stoicie w tyle osób, byczki? Co wy falami atakujecie? Dobra, ja będę troszeczkę mądrzejszy. Trafiony, już, już! Aha, bo to Wespę za wzgórzem strzela i ono mnie załatwia i ono jest tutaj. Mhm. I moja piechota tu nie dojdzie, nie? Flak zniszczony, Wespę zniszczone, nasz żołnierz się czołga, wspaniale. Ty, przejmujemy im strefę, nareszcie. LOL, ta W Z strzela bez przeładowania, co? Boże, to jest piękne. Kto do mnie strzela? Jezus, ale to jest wspaniałe, moi drodzy. Dobra, wygraliśmy. Czajcie, że im same samoloty w powietrzu zostały i my nie mamy jak z tym walczyć aktualnie? Dobra, to będzie strzał życia z Panzerfausta. Nurkuj, nurkuj, byczku, nurkuj, nurkuj, nurkuj. Oj, mam go. Raz. Dwa, dziękuję. Ja go zniszczyłem. Essa. Jeszcze achievement dostałem, polowanie na kaczki. Dziękuję. Moi drodzy, kolejna bitwa wygrana. Dostałem tysiąc siedemset punktów do odblokowania. Mam wszystkie bunkry, które okazały się useless. O, Wawel. Nie no, to muszę odblokować. Ja muszę tą maszynę zobaczyć na polu bitwy, nie? Kurde, tutaj moich oficerów muszę wykupić pojmanych, czajcie? Już was wyzwalam. No i moi drodzy, teraz bitwa o Wieluń. Let's go. Uff, Wieluń, kolejny deathmatch. Musimy pokonać moich wrogów. To jest baza znowu ich. Boże, czemu im się respią jednostki? Ty, byczku, Charsem B jeden. Dwa, dwóch moich oficerów przez most. Dwóch moich oficerów dosłownie środkiem. I z tymi dwoma czołgami polecą tak. Polecisz ty w ogóle, Wawel. Ty jesteś artylerią samobieżną i będziesz tutaj na wsparciu. Masa piechoty A R T, bo tego się już nauczyłem, że to jest zawsze potrzebne. Tutaj to samo, masa piechoty A R T. Anty-aircraft bunkier, działko przeciwlotnicze. O, możemy tu dać mały bunkier na wzgórze. To będzie idealna pozycja. Potrzebujemy anterów teraz. Nie pozwolę, żeby jakaś yy, śmiechu warte lotnictwo mnie tutaj zaatakowało, nie? Lecicie. Dobra, tu są jakieś bunkry, tu jest coś. My tu też mamy bunkry na wzgórzach, tu jest mój A A bunkier. Dobra, Niemcy chcieli zdobyć ten most, ale natknęli się na moje potężne czołgi. Szukam mojej artylerii samobieżnej, o.
Ty, on jeszcze sam strzela jak jadę, czajcie? Czołgi jadą. Tutaj czołgi jadą pod górę, jesteście motywowani, mnie to cieszy. Moja piechota R T żyje? Żyją chłopaki. No i widzicie, ja chcę komentować, ale ja czasami muszę pomóc, wiecie? Bo jak nie pomogę moim sojusznikom, to oni tam nigdy nie dojadą. Dobra, jedno działko. Drugie działko. Dobra, lecimy do przodu, panowie, w period. Ej, nie, to jest najlepsza chyba bitwa, którą zrobiłem. Najbardziej przemyślana. I moje jednostki teraz bez problemu powinny sobie dać radę, żeby dotrzeć tutaj do ich centrum dowodzenia. Oni respią jak panzery, sztuki, wszystko. Tutaj leci moja piechota R T i moje dziesięć T P ki. Świetnie, panowie, niszczcie jak panzera. Patrz, patrz jaki on dostanie oro. On tylko wyszedł i moja piechota A R T go w sekundę. Ptyp. Dobra, zrespi im się teraz maszyna jak coś. Do widzenia. Boże, ale to było proste. Dawajcie, dawajcie, towarzysze. Jesteśmy. O, no i to mi się podoba. A, Boże, to było takie proste. To było takie proste. Wszystko już praktycznie, co mogłem odblokować, to chyba nawet odblokowałem jakiegoś takiego konkretnego. Tak dla beczki sobie odblokowuję wszystko po prostu. Wypychamy Niemców z Polski. Dobra, to już będzie problem, bo widzę, że mają lotnictwo i to mają masne lotnictwo, więc na początku trzeba zrobić tak. Moich oficerów trzeba przydzielić. Postawimy wszystko na jedną kartę, rzucimy wszystkich jedną flanką oficerów. Potrzebuję tutaj anterów. Wiecie co? Ja ustawię na wzgórzu na pewno dwa bunkry wielkie antyr. Max piechoty A R T na plecach, ile się tylko da. Do tego dołączymy trochę szturmowców, trochę snajperów. Tobie wzmocnimy siły pancerne, byczku, żebyś nie atakował sam. Wy też dostaniecie A R T. Panowie, powiem tak, co ma być, to będzie. Sialalalala. Oni mają też antyry, ale nasze antyry też działają. Zobaczcie. Zobaczcie, jak szybko kosimy im lotnictwo, nie? Świetnie moje bunkry się tutaj sprawują. Jestem naprawdę z was dumny, chłopaki, nie? Jesteście najlepsi. Dobra, lotnictwo niemieckie praktycznie nie istnieje i to są wipowie, tak? To są wipy. Jezus, jakie oni mają dywizje pancerne. To są same tygrysy, nie? Ty, czemu ty jedziesz z połową życia? Poczekajcie, widzicie? Ja się muszę zatrzymać, naprawić go i pozwolić mu jechać dalej, nie? O, Niemcy! O Boże, granat! O Jezus, ale tu jest sieczka. Nie róbcie mi tego, no. Dobra, muszę im pomóc, nie? Muszę pomóc, bo inaczej to przegramy. Myślałem, że mogę się wychylić, ale nie mogę jednak. Butelka z benzyną lecisz. Obrzucamy ich benzyną, moi drodzy. Płońcie. No panowie, ja próbuję jak najlepiej. Sami widzicie, że się cholernie staram, nie? Żeby to wyszło. Jakby mi dali chwilę spokoju, to ja bym ich sam tu poniszczył, nie? Chwilę spokoju, dosłownie. Chwilunia. Dobra, jak na razie udaje mi się ich zatrzymać, więc nie jest źle. Jeszcze się posuwam do przodu. Nie trafisz mnie, byczku. Jestem zbyt mocny. O Jezus, do dołu, do dołu, do dołu. Coś czuję, że moje byczki sobie tutaj nie poradzą niestety. Boże kochany, to było takie piękne. Nie wiem, gdzie moje lotnictwo w ogóle było, w które zainwestowałem tyle pieniędzy. To jest aż smutne. Zniszczyłem tutaj wszystko, tylko fabryki mi się nie udało przejąć, nie? Nie no, byczki, idę zginąć, bo to jest naprawdę nie do ugrania, nie? Jest nie do zrobienia. Teraz wszyscy jadą prosto na mnie, ja mam tylko karabin snajperski. To jest nie do zrobienia, byczki. Patrzcie, no i co z tego, że strzelę, jak nie zadaję mu damage'u, nie? Ale pierdzieli, Anders, to nie była wcale moja wina. Wolność została utracona. Jednej misji nie udało mi się raz zrobić, resztę się poprawiłem i było fajnie. A, no i widzicie, no i musiałbym teraz zaczynać od nowa, ale i nie mam aktu drugiego, do... a nie, akt pierwszy. Ja pierdzielę, musiałbym akt pierwszy odblokować znowu, żeby mieć dostęp do aktu drugiego, przecież odblokowałem. Są tu jeszcze misje Związku Radzieckiego, Boże, to są trzy akty.
Ofensywy w Ardenach, jakieś coś, a Z S R R to masz pięć aktów dosłownie, nie? Nie wiem, w sensie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy chcielibyście jeszcze jakąś kampanię zobaczyć u mnie na kanale, a może jakiegoś sandboxa byśmy zrobili? Polska versus Niemcy, one v one. Tak czy inaczej, byczki, zobaczcie, no można one v one robić i tu Niemcy versus Polska i można im wybierać na przykład mm, dywizje pancerne, więc na przykład wezmę czar, czary same, ok, a u Niemców z dywizji pancernych wezmę mausy, tak dla beki, zobaczymy, czy sobie poradzą, taki bo bonus w postaci, wiecie, tutaj taki bonusik, nie? I zobaczymy, czy po prostu mausy poradzą sobie z Polską. Boże, jak ta gra fajnie chodzi, jak nie ma tylu jednostek. A ja sobie wezmę takiego mausa, przekontroluję. Boże, to jest sieczka. Nie, bo to będzie cheatowanko, więc niech te dywizje się same strzelają. I teraz polskie czary, yy, czyli francuskie ala P jeden walczą z mausami i kto wygra? Ty, jeden maus został zniszczony, czarów jest więcej. To nawet jakoś zaczyna wyglądać. Strzelają się jedni po jednej stronie rzeki, drudzy po drugiej. Ty, i z tego co widzę, Polacy dominują. Tak czy inaczej, to by było na tyle, moi drodzy. Ja się z wami żegnam. Dajcie znać w komentarzach, jakiś fajny komentarz napiszcie, nie wiem, że chcielibyście więcej tej gry. Jeżeli tak, to też łapkę strzelcie w górę, będę wiedział, że jest duże zainteresowanie i co. Widzimy się w następnym epizodzie. Elo!